Halloween to czas, kiedy nie tylko ludzie przebierają się w zabawne i straszne kostiumy. Właściciele zwierzaków również chętnie ubierają swoich czworonożnych przyjaciół w najróżniejsze stroje od klasycznych duchów po miniaturowe wersje ulubionych bohaterów. Dzisiaj przyjrzymy się najciekawszym i najbardziej kreatywnym przebraniom dla zwierząt. Zainspirujemy Was do znalezienia idealnego kostiumu dla Waszego pupila. W końcu Halloween to idealna okazja, aby wciągnąć go w zabawę. Na początek klasyka! Stroje ducha, małego wampira czy miniaturowej czarownicy to podstawy, które zawsze sprawiają, że zwierzak wygląda uroczo, ale i trochę strasznie. Wyobraźcie sobie swojego psa w białym prześcieradle z wyciętymi otworami na oczy. Klasyczne, przerażające, ale i urocze przebranie ducha. Albo kota w miniaturowym, czarnym pelerynie wampira. Te stroje są proste, ale świetnie oddają klimat Halloween. Zwierzaki jako postacie z popkultury. Dla fanów popkultury mamy coś specjalnego. Czy wyobrażacie sobie swojego zwierzaka jako małego Jedi z Gwiezdnych Wojen albo superbohatera z uniwersum Marvela? Takie stroje są coraz bardziej popularne. Wasz pies może zostać Jodą, a kot małym Spidermanem. Wybór jest naprawdę ogromny, a dostępne są kostiumy inspirowane praktycznie każdą popularną postacią. Przebrania jedzeniowe, hot dogi czy banany. Jeśli szukacie czegoś bardziej komicznego, to jedzeniowe kostiumy są strzałem w dziesiątkę. Wyobraźcie sobie swojego psa w przebraniu hot doga albo taco. Przebrania jedzeniowe zawsze wyglądają rozbrajająco i rozśmieszają dosłownie każdego. Mały pieseł ubrany jako banan, czy kot przebrany za kawałek pizzy, te kostiumy są jednymi z najpopularniejszych. Przebrania dopasowane do właściciela. Dla tych, którzy planują przebranie zarówno dla siebie, jak i swojego pupila, mamy świetną opcję. Stroje dopasowane do właściciela. Jeśli wy jesteście ubrani jako kowbój, pies może być waszym wiernym koniem. A jeśli jesteście przebrani za kapitana piratów, dlaczego by nie ubrać kota jako małej papugi? Zabawne kostiumy typu optyczne iluzje. Na koniec mamy coś naprawdę zabawnego: kostiumy, które tworzą iluzje optyczne. Na przykład psy w kostiumach jeźdźca, gdzie na grzbiecie mają małego ludzika wyglądającego, jakby jechał na nich jak na koniu. Wyobraźcie sobie takiego jeźdźca pirata albo kowboja. To kostiumy, które zawsze wzbudzają śmiech i zainteresowanie, ponieważ patrząc na zwierzaka, ma się wrażenie, jakby niósł pasażera.
To już wszystkie nasze inspiracje na halloweenowe przebrania dla zwierząt. Pamiętajcie, aby wybierać kostiumy, które są wygodne i nie krępują ruchów waszego pupila. A jeśli podobał Wam się ten film, zasubskrybujcie nasz kanał, aby być na bieżąco z ciekawostkami i poradnikami dla właścicieli zwierząt. Dzięki za oglądanie i życzymy Wam przerażająco udanego Halloween z Waszymi zwierzakami.